A więc kochani, witam w drugiej części Gotuj, kurwa, z nami, nie? Gotuj z nami, kurwa, nie rymować z pedałami, nie? No bo to oczywiście wiadomo, kurwa, każdy z nas ma laskę. Zawsze przynajmniej jedną. Nie? W każdym bądź razie, kurwa, teraz będziemy robić, kurwa, miksę wiksę, kurwa, nie? Czyli tak, to się nam zajebiście gotuje, kurwa. Znaczy, nie patrzeć na to, bo... O! Proszę, proszę zbliżenie, kurwa. Uważaj. Widzisz, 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 kurwa, to się... To, to nie jest mineralka, kurwa. Już gaz dawno uciekł, kurwa, nie? Zobacz, jaka jest konsystencja, kurwa. Tych serków już praktycznie nie ma, nie? I teraz robimy coś takiego, kurwa. Bierzemy to. To się widzisz, widzicie, kurwa, dokładnie się wymieszało, kurwa, nie ma ten, tylko same pieczarki zostały, nie? Same pieczarki, kurwa. Łyżkę, kurwa, do umycia. Nie? I patrzaj i się uczaj, bo wiecznie żyć nie będę, kurwa. Lecisz, nie? I robisz go tak. Syrup. On powinien koloru dostać, w zależności od tego, jakiej mocy jest sos, nie? Ale biorąc pod uwagę to, że tam są trzy serki, kurwa, yy, homo, yy, znaczy tego, homo stwardnięte, nie? Tylko raczej koloru mieć takiego, yy, nie będzie, to będzie bardziej serowy. Zobacz, jak to gęstnieje, zobacz, patrz, patrz, patrz panie, jak to gęstnieje, kurwa. Jak ten sos się robi gęsty, kurwa. Jaki to będzie futrowanie, kurwa, na ekranie, kurwa. A my w dalszym ciągu czekamy na makaron, nie? No bo to nie ma inaczej, kurwa, nie? Niestety, kurwa, wody żeśmy tyle nalali, że to jest po prostu, ej, kurwa, głowa mała. Nie? Ale widzisz, sos jest, kurwa, idealny, kurwa. Sos ma być, wyglądać jak gówno, kurwa, a smakować, kurwa, jak niebo w gębie, nie? Bo o to chodzi właśnie w naszym gotowaniu, że, kurwa, to nie ma wyglądać, kurwa, to ma smakować, kurwa, nie? To jest piwnica, to nie jest pięciogwiazdkowy hotel, kurwa, nie? I mieszasz ten sos, kurwa, on se dochodzi, kurwa. I patrz, jak on bąbluje, kurwa. Zmniejszamy mu gaz, kurwa, żeby się nie przypalił, kurwa, bo to będzie chujnia, kurwa, później spalone. Na jedyneczkę, kurwa, nie? Żeby on był cały czas ciepły, nie? Jedyneczka, proszę pokazać, czy to jest jedyneczka, kurwa. Czyli na minimum, na minimalu, kurwa, jedziemy. Na minimalu. Nie? To jest ten palnik, kurwa, to jest to. Połączone, kurwa, na minimalu. I zobacz, on się gotuje, kurwa. On se bulgocze, kurwa. On już prawie dochodzi, kurwa. On woła do ciebie, zjedz mnie. A teraz przerwa, bo my niestety musimy czekać, kurwa, na makaron, nie?